Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kalendarza adwentowego. Chyba mogę tak powiedzieć, nie? Więc dzisiaj otworzymy sobie paczuszkę z numerem trzynaście. Dzisiaj mamy sobotę. Ja mam dziś dzień wolny, nie musiałam iść do pracy, ale mimo to mam strasznie zabiegany dzień od rana. Już dzisiaj właśnie od rana latam, wypisuję kartki, pakuję paczki, <laughs> poleciałam na pocztę, wysłałam Oli nagrodę, którą wygrała w rozdaniu mikołajkowym. W ogóle przepraszam za, za obsuwę, że dopiero teraz, ale no zebrać mi się było ciężko i czasu mało. Dzisiaj otworzymy sobie paczuszkę z numerem trzynaście, która jest taką w takiej puszeczce ślicznej. Patrzcie, jaka ładna, z reniferkami i z Mikołajkiem. Nie, to bałwanek, nie Mikołajek. Bałwanek w stroju Mikołaja. Bardzo ładna puszeczka, czerwoniutka, trzynaście. Ciekawe, co tutaj jest. No, dobra, odstawiamy paczkę. Dzisiaj będzie krótki filmik, słuchajcie, bo, e, bo co? Bo nie mam żadnych postępów Wam do pokazania. Wczoraj nie haftowałam, wczoraj sobie troszkę szydełkowałam wieczorem, ale też niedużo, tak mi się coś wydaje. Trochę po prostu przed spankiem. I, i dzisiaj zobaczymy, co to będzie, bo mam naprawdę mega zabiegany dzień. Jeszcze chciałam trochę w kuchni coś tam porobić. Mam nadzieję, że moje <laughs> plany się udadzą i może dopiero wieczorem uda mi się przysiąść troszkę i coś tam porobić z takich kreatywniejszych rzeczy. No dobra, bez przedłużania otwiera, otwieramy puszeczkę. Ostatnio jak była taka puszeczka, którą Wam tutaj pokażę, bo już patrzcie, będę miała dwie. O, tu była z numerem dwa. A tu mamy z numerem trzynaście. Ostatnio była taka puszeczka, a teraz <laughs> będę miała taką. Jestem mega ciekawa, co tu jest. I jak była, jak ostatnio tutaj otworzyłam tą y, niebieską puszkę, to tam była taka taśma ajdowa, materiał taki. Więc ciekawa jestem, co tutaj będzie. Uwaga. Oho, <laughs> oho, słuchajcie, jest cukierasek. Jest cukierasek, a nawet tam drugi mi mignął. Jest, e, o, co to jest, słuchajcie? Needle aspirator, ale co to jest? E, to jest magnesik, ale nie wiem, co to jest aspirator. Czy to jest do ostrzenia igieł albo coś takiego? Aż sobie to muszę... Tak, tu jest taka gąbeczka, słuchajcie. I to jest taki makaronik śmieszny. I to jest do ostrzenia igieł. Ej, normalnie aż muszę zobaczyć, bo jestem mega ciekawa. Nigdy czegoś takiego nie miałam. Czy widziałam, że dziewczyny ostrzą sobie igły?
Tutaj chyba się właśnie w tej, nie wiem, czy ja dobrze robię, nie wiem, czy Wy to widzicie. I się chyba tutaj właśnie ostrzą igły i tutaj jeszcze, o, jest magnesik, faktycznie, słuchajcie, to jest akurat duża igła. Także do środka i żeby, i żeby tak właśnie robić, o. I to się chyba ostrzy wtedy ta igiełka. No nie wiem, ciekawe, ciekawe urządzenie, magnesik, e, fajne. Będę testować na pewno, jak mi się igły stępią, to na pewno zobaczcie, to faktycznie, e, faktycznie na ostrze. Słuchajcie, tu są jeszcze igiełki jakieś ładne, zaraz zobaczymy. I kolejny cukierasek. I puszeczka pusta. Igiełki takie. Ojej, to są igiełki z kuleczką, super, ale się cieszę. Teraz zauważyłam dopiero, że tu są igiełki z kuleczką w takim ślicznym pudełeczku na igły. Jeszcze takiego też nie miałam, z magnesem w środku. Widzicie, że tu jest kuleczk, że tu są kuleczki. To będzie chyba rozmiar dwadzieścia sześć i może dwadzieścia cztery albo dwadzieścia osiem i dwadzieścia sześć. Tak mi się coś wydaje, ta mniejsza. Albo dwadzieścia osiem, albo dwadzieścia sześć, nie mam pojęcia, ale kurczę, cieszę się mega, bo wiecie co? Ja wszystkie igły z kuleczkami połamałam, które miałam i nie mam żadnej, więc to mi się mega przyda. Dziękuję, moja Mikołajko kochana, ekstra, mega przydatna sprawa, śliczna puszeczka. Powiem Wam, że nie spodziewałam się tego w ogóle. Tutaj te puszeczki, tutaj w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale takie dekoracje małe doszły, taka bombeczka dzisiaj dostałam od mojej koleżanki i taką świeczuszkę dostałam. O, i sobie tutaj jeszcze tam parę rzeczy dostałam, ale tu akurat te dwie postawiłam sobie, żeby nam tutaj też umilały czas i cieszyły oczy. Także ja bardzo, bardzo dziękuję za dzisiejszy prezencik mojej kochanej Mikołajce. Mega przydatna sprawa, takie igiełki i taki wyostrzacz do igiełek. No to będzie, słuchajcie, testowane przeze mnie. Dajcie znać, czy Wy coś takiego macie, mieliście i jak to się sprawdza. Bo widziałam kiedyś na starych filmikach u Sysi, że Sysia sobie e, ostrzyła igły na, e, na gąbce takiej e, do naczyń, nie? Więc tutaj w środku jest właśnie coś takiego jak, jak ta ostra część w gąbce do naczyń, taka szorstka, nie? Więc no ciekawe, ciekawe to jest. Powiem Wam, że będę testować. Kochani, ja się z Wami żegnam, życzę Wam przemiłego weekendu. Widzimy się już jutro w dniu czternastym. I dzisiaj to będzie już na tyle. Trzymajcie się, kochani. Cześć!